Farma to jeden z najpopularniejszych programów w telewizji. Reality show wspólnie prowadzą Marcelina Zawadzka oraz Ilona Krawczyńska. Piękne blondynki mają ze sobą wiele wspólnego, bowiem obydwie brały udział w konkursach piękności. Może nie każdy wie, ale Ilona Krawczyńska też na swoim koncie ma tytuł Miss. Nic dziwnego, bo zachwyca urodą. Spis treści, kim jest Ilona Krawczyńska, czym zajmuje się Ilona Krawczyńska, zobaczcie, jak prezentuje się Ilona Krawczyńska. Kim jest Ilona Krawczyńska? Ilona Krawczyńska urodziła się 23 września 1992 roku w Trzemesznie. Ukończyła dziennikarstwo ze specjalizacją Public Relations w Społecznej Wyższej Szkole Przedsiębiorczości i Zarządzania w Łodzi. W 2014 roku z kopyta ruszyła jej kariera w konkursach piękności, to właśnie wtedy została Miss Ziemi Łódzkiej i Miss Fitness, dzięki czemu zakwalifikowała się do konkursu Miss Polski. Z kolei w 2015 roku zakwalifikowała się do międzynarodowego konkursu Miss Bikini Universe w Chinach. Czym zajmuje się Ilona Krawczyńska? Ilona Krawczyńska jest jedną z gwiazd telewizji Polsat, gdzie od pierwszej edycji, razem z Marceliną Zawadzką, prowadzi program Farma. Na swoim koncie ma także zwycięstwo w 13. edycji programu Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami, praca w telewizji to nie jedyne zajęcie Ilony Krawczyńskiej. Piękna modelka, wspólnie z siostrą, prowadzi firmę Fit and Jump, do tego obydwie panie mocno udzielają się w mediach społecznościowych, gdzie działają jako siostry AD i HD.